Kolejny vlog starówkowy. Postaram się, żeby to były takie szybkie pięciominutówki. Dzisiejszy temat to temat mentora. Adam Kowalewski z tej strony, psycholog kliniczny, biohaker i trener oddechowy. Mentor. Czy warto mieć mentora i co to dla mnie znaczy mentor? Uważam, że mentorzy w życiu są kluczowi. I czy mentor musi być idealnie z twojej branży? Może być z twojej branży, ale wcale nie powinien koniecznie być. Uważam, że mentor dobrze, żeby był trochę starszą osobą, która ma doświadczenia z różnych branż, która ma doświadczenia, które ciebie inspirują. Jeżeli szukasz mentora, jak go znaleźć? Często osoby starsze, które już są trochę w wieku emerytalnym, trochę może tuż po przejściu na emeryturę, oni dzielą się wiedzą. Jeżeli masz dostęp do takich osób, poszukaj emerytowanych członków zarządu albo ludzi, którzy ciebie inspirują, bo oni mają przepotężne życiowe doświadczenie i naprawdę chętnie się tym dzielą. Więc czy z branży? O!
Witam serdecznie.
Welcome! Nagrywamy, nagrywamy vlog starówkowy, pięciominutkowy na temat e, mentorów.
Wow.
Gdzie pan się wybiera?
Pięknie. Ja się wybieram na siłownię. Relaks, zabawa, czas z samym sobą na koniec dnia. Pewnie się refleksje pojawią. Cieszę się, że Ciebie spotkałem.
To czy ja przerwę, to dogram, Paweł mi to połączy, ale muszę się przywitać. Słuchajcie, tak właśnie na starówce w Gdańsku. Okej. Spotkanie dzisiaj z sąsiadem, z Kubą, który też jest przedsiębiorcą. Swoją drogą Kuba ma mentorów w swoim życiu. Wracając do tematu mentorów, czyli tak, osoba starsza chętnie dzieli się wiedzą. Osoba, która może być z twojej branży, ale nie musi. Fajnie mieć praktyka, czyli mentor powinien być osobą, która ewidentnie w obszarze, w którym ty chcesz się rozwinąć, w jakimś kompetencji, w jakichś doświadczeniach, powinna mieć doświadczenie. Co da ci mentor mega, mega ważnego, o czym możesz zapomnieć, jeżeli będziesz zatrudniać ludzi młodszych od siebie albo na podobnym? On da ci potężne znajomości. No wyobraź sobie człowieka, który siedzi w jakiejś branży i ma teraz sześćdziesiąt lat albo sześćdziesiąt pięć lat. On zna ludzi, on ma kontakty i jeżeli ty będziesz go w jakiś sposób miał do niego dostęp, to jest duża szansa, że jak wrzucisz mu jakiś problem, jakiś temat, jakąś, jakiś case, to on z łatwością wykona dwa telefony i zaoszczędzi tobie pół roku, rok albo trzy lata pracy. Co jeszcze jest ważne, jak dotrzeć do mentorów? Pomyśl, poszukaj, idź na jakieś spotkania, zapisz się do klubu przedsiębiorców, do jakiegoś elitarnego, zainwestuj w to pieniądze, a potem, jak już chcesz porozmawiać z tym mentorem, to po prostu zaproś go na lunch, na kolację, za którą ty płacisz. Warto by było zainteresować się również w temacie mentoringu Co ten mentor lubi, bo często największe informacje, inspiracje, ale też deale dzieją się w czasie, kiedy rozmawiasz o biznesie, ale przy okazji tego robisz jakieś przyjemne rzeczy. W związku z tym dobrze by było zainteresować się, co twój mentor lubi robić w czasie wolnym. Czy on gra w golfa, czy on pływa, czy on łowi ryby i być może nie staniesz się osobą, która kocha dokładnie to samo. Ale jeżeli będziesz lubić w jakimkolwiek stopniu ten czas wolny, tą rozrywkę, to hobby, które ma twój mentor, albo wykorzystasz jego zainteresowanie, zaprosisz go właśnie na podwórko, na którym on się czuje dobrze, to może się okazać, że w takiej przyjaznej, swobodnej atmosferze dostaniesz bardzo dużo informacji, informacji, które nie wydarzają się na lunchu. Czasami, jeżeli masz dobrego mentora, to to jest kwestia lubienia drugiej strony. Jeżeli masz z tym mentorem pewny taki, taką nutkę, przyjaźń to może za duże słowo, ale po prostu sympatia, że łatwo i lekko spędza się wam czas, to wtedy ci ludzie naprawdę z dużą chęcią dzielą się swoją wiedzą i mają ochotę tobie pomóc. Co jeszcze jest ciekawe w kontekście mentorów, często warto ich zapraszać na konsultantów, czyli jeżeli ty weźmiesz takiego mentora na tak zwany consulting, nie wiem, raz w miesiącu na radę nadzorczą, albo raz w miesiącu zrobisz, nawet jeżeli prowadzisz jednoosobową działalność, taką radę nadzorczą, no to automatycznie, i możesz za tę konsultację płacić, ale automatycznie dostajesz wiedzę osoby z potężnym doświadczeniem, gdzie no, to ma po prostu przełożenie. Czasami w godzinę czasu rozwiązują się problemy, których sam przez pół roku albo rok nie rozwiążesz. Pytanie, czy ja korzystam z mentorów? Tak. Mam mentorów wirtualnych, czyli ludzi z zagranicy, gdzie czytam książki, inspiruję się, chodzę na szkolenia online, albo nie wiem, albo spotykam się fizycznie, jeżeli mam do nich dostęp. Mam też mentorów tutaj w Polsce, osoby, które ewidentnie są dużo bardziej doświadczone ode mnie pod kątem e, zawodowym, pod kątem finansowym. Ja od nich biorę wiedzę, doświadczenie, ale ja też lubię tych ludzi. I tak, to są takie osoby, które ewidentnie mnie rozwijają, ewidentnie pchają mnie do przodu. Ja z pełną świadomością nazywam te osoby swoim mentorem, bo to one dają dużo więcej. Ja mogę dać zwrotkę w postaci dobrego czasu, w postaci tego, że wykorzystuję wiedzę, w postaci tego, że się tym dzielę, ale to ewidentnie korzystam z ich wiedzy biznesowej, życiowej, z ich doświadczenia. Także jeżeli jeszcze nie masz mentora, To czas rozejrzeć się, czas się zastanowić, czas zdobyć mentora i powiedzieć takiej osobie, że wchodzi do ciebie na mentora i chcesz na przykład przez pół roku albo rok konsultować. Zainwestuj w lunch, zainwestuj w kolację, powiedz o tym, powiedz o swoich problemach, powiedz, że szanujesz taką osobę i że chcesz wiedzy właśnie od tej osoby. Mentorzy bardzo mocno pchną cię do przodu w twoim biznesie, przyspieszą rozwój i zaoszczędzą mnóstwo, mnóstwo czasu. Adam Kowalewski, psycholog kliniczny, biohaker, no i trener oddechowy. Guys, life is simple. Just breathe.